Siemano z rana. Jest ten dzień, gdzie odsłaniam po 2 latach. Po 2 latach to tak sporne, no bo może minęło 1,5 roku, ale żaluzje odkąd są nigdy nie były otwierane. Jak widzicie, jest zawsze tutaj było zaślepione, żeby nikt czasem nie otworzył, żeby nie wciągnęło brudu. I tutaj rączka też. Rączka już może wypaść. O, to nie jest tak łatwo. Widzę. No i co? Będę otwierał pierwszy raz te żaluzje, także jasność wpadnie. O kurczę, klej na rączce. Będzie trzeba... Będzie, słuchajcie, jasno i będzie widać piękne pole. Ładne sarenki, króliczki biegające, las. Także jest ta chwila. No i co się ukazuje? Wiadomo. Brudna roleta od steropianu, od pajęczyn. Potrzebuję więcej czasu, żeby ją przeczyścić. Mniejsza z tym, wy nie będziecie czekać, ja nie będę czekać, bo mam gorącą kawkę. Później sobie przeczyszczę. I otwieram. Słuchajcie, dzisiaj miał dojechać serwis Sampre, miał mi ustawić krańcówki. Jest prąd podłączony, ale muszę z guzika je zatrzymać, bo może je rolki przewinąć. Trzeba rozwiercić płytę montażową. Ja wam to nagram, jak będą dzwonili do mnie, że im się samochód popsuł, dzisiaj nie dojadą albo dojadą później. Także ja je z guzika zatrzymam, no i działamy, otwieram. Ujrzycie razem ze mną ten piękny widok. PGR-y, zaczynamy. Jest, dzieje się magia. Szkoda tylko, że taki widok za oknami.
Cieszę się razem z wami, albo wy razem ze mną. Muszę, tak jak mówię, je zatrzymać. I mamy to! Mamy to! Zobaczcie. Taki widok będzie z moich okien, z salonu. Czy się komuś podoba, czy się nie podoba. Budynek PGR-ów na samym ogrodzie nas wita. Teraz już wiecie, dlaczego rolety były wiecznie zasłonięte. <laughs> Tak to wygląda. Tak został zrobiony też tarasik. Takie jest wyjście. Ja już przebrane na brudno, bo idę robić jąca. Idę go murować, wbijać szpilki. Oto proszę. Ogród w całej okazałości. Fajnie? Brzydko? Napiszcie w komentarzach. Muszę jeszcze raz opuścić, bo ja je kompresorem tylko zrobiłem i muszę je opuścić, ładnie je umyć, te lamele. No ale jest, zaskoczyło, zadziałało. Taki widok z tarasu. No dobra, takie lico jest zrobione. Jest na zero, nie ma schodku. Tak to wyszło, jak widzieliście w tamtych odcinkach, tą listwę dokładałem. Okna bardzo drogie z firmy Oknoplast i od razu wam powiem tam ciekawostkę, oni bardziej się specjalizują, te okna wysyłają za granicę, w małym procencie jest sprzedawane na Polskę. Z tego, co się tam dowiedziałem, to bardziej wszystko jest wysyłane za granicę. Także tak to wygląda. Dobra, to na tyle. Byliście ze mną na pierwszym otwarciu.
Co mogę powiedzieć? Brak mi słów na ten piękny widok. Naprawdę, zatkało kakao. Tak to wygląda. Dobra, to na tyle, do następnej wrzuty. Spróbuję dzisiaj wymurować jąca jedną warstwę. Yo.
W Brukseli z unijnymi komisarzami.
Dobra, zaczynam jąca. I od czego ja go zaczynam? Od problemów, które stworzyłem sobie na samym początku, czyli już na etapie wylewania fundamentu popełniłem błąd. Jaki ten błąd był? Ten błąd był tego typu, że zrobiłem go poniżej gruntu, poniżej zera, minus 28 cm. Czyli jak sami słyszycie, joniec, czy joniec. Nie każdy wie, co to jest joniec. Joniec to jest bloczek taki, który no, ogólnie tak wygląda ogrodzenie. On ma 20 cm. Ja mi tutaj wychodzi na samym początku 28 cm w dół do stanu 0, bo tutaj sobie wykopałem. Zaraz wam pokażę, jak ja to sprawdzam. Stan 0 musi być od zewnętrznej strony. Załóżmy, że jest oczko, no wiadomo, tu jeszcze 2 cm w dół, ja już to sobie zmierzyłem, ale żeby tak wam pokazać, zobrazować. Czyli zobaczcie, cały bloczek się schowa, fundament jest zaizolowany, ziemię się przesypie na bok, wszystko co będzie padać będzie jakby wilgoć. Wilgoć na tym jącu przejdzie górą, będzie podciąganie kapilarne, ja to tak nazywam, będzie podciąganie i nawet gdy będzie czysto teoretycznie popada i zacznie wysychać joniec, zacznie wysychać od góry. Wiadomo, tam gdzie wiatr go owiewa i tak dalej. Ale przy gruncie zawsze będzie ciemne, czyli będę miał dwa kolory, będzie mokre z jasnym. To jest dla mnie jakby nie do zaakceptowania. I co muszę zrobić w tej chwili, jeżeli został błąd popełniony? A dlaczego? Bo nie miałem wiedzy i mi pisaliście o tym, ale już po fakcie, jak wylałem fundament, że kopie się dziurę. Ja zawsze się dziwiłem, bo te fundamenty były bardzo nierówne. Teraz już wiem, jak wy na tym uciekacie. Kopiecie dziurę. No nie wszyscy. Jeżeli macie ładny poziom, to można zrobić taki piękny fundament, jak ja mam. No ale ja tutaj miałem, który leci pod skosem. Od początku do samego końca jest około tam, zgaduję, 40 cm różnicy. Czyli mogłem faktycznie wykopać dziurę, zalać ją betonem, w miarę wyrównać, nawet nie trzeba było tego dobrze wyrównywać, ponieważ idzie beton i na tym betonie się układające. I ja nie miałem wiedzy typu, że jeżeli jest krzywo, ucina się jąca byle jak, byleby złapać górną linię. No teraz już o tym wiem, teraz bym zrobił inaczej, o wiele szybciej, więcej czasu bym zaoszczędził i pieniędzy. No bo teraz idzie jednak bloczek ten betonowy w piach.
Nie ma rzeczy, których nie da się naprawić albo zrobić poprawnie zgodnie ze sztuką. Ja, żeby zrobić to zgodnie ze sztuką, muszę go wybiteksować, czyli ja to na to mówię, bo ziomki też do mnie wydzwaniają, jaki biteks, jaki biteks, biteks to jest pod samochód się kładzie, jak się go tam przed korozją zabezpiecza. Ja na biteks mówię ogólnie izolacja przeciwwilgociowa na fundamenty. Nieważne. Układam go, maluję tutaj biteksem, nie będzie podciągania, nie będzie mi zaciągał wody do góry i joniec będzie równomiernie wysychał, jeżeli na niego deszcz będzie padać. Jak widzicie, ten joniec potrafi złapać bardzo szybko ciemny kolor, jeżeli on będzie mokry, ogólnie on jest jasny. Może nie tutaj, bo tu jest przybrudzony, bo ja już tutaj i szlifowałem ten fundament i go pobrudziłem i tak dalej. No dobra, działam. Układam, co muszę zrobić? Zaczynam od wywiercenia miejsca na szpilki, ponieważ mój fundament się rozlał na boki. Nie mam fizycznie gdzie umieścić pierwszej szpilki, nawet nie wiem, jak to zrobić. Wywiercę otwór, wbiję szpilkę i rozciągnę sobie sznurek po długości. Zaczynam od tej strony, jadę sobie w tą stronę. Jak się zakończy, tak się zakończy. I to samo robię od tamtej strony. Jadę na tą stronę bez w ogóle żadnej przymiarki, albo powkładam w pręty, żebym czasem się nie nadział, bo nieraz jest bardzo blisko, że może mi nie wejść. Nie wiem, ile tutaj tego dystansu muszę założyć. Także nawiercam, szpilę wbijam, później może jak nie wejdzie ładnie, to na kotwę ją strzelę, a fizycznie później ją kątóweczką obetnę i zostanie na wieki wieków tam. Dobra, ruszam z robotą. Dobra, dwa odwierty na szpilki. Sprawdziłem sobie, jak leci cały ten fundament, jest ok, także działam dalej. Dojechali, ja działam z ogrodzeniem, serwis dojechał. Także elegancko, powiem wam, w 4 dni serwis na miejscu, nie trzeba czekać, a ja wam zawsze to mówiłem, że firmę się poznaje po tym, jak działają z reklamacją albo jakimś serwisem, a nie po tym, że wam sprzedadzą, a później znikają i nikogo nie ma. Tutaj jest na fulla. No a jak się dobrze zapłaci, to się dobrze ma. No i mam w tej chwili tą regulację tego.
Tej roletki jest rozkręcana, tylko serwisant zniknął. <laughs> Dobra, tak szybko wam wrzucam, jak to wygląda. Serwisant odbezpiecza generalnie tą płytę, taką, do której się dostaje do silników, bo wy mi tam pisaliście, że nigdy nie będzie możliwości dojścia do serwisu. Kompletna bzdura. Jest to płyta serwisowa i takim pokrętełkiem ustawia silniki, kiedy ma się zatrzymać. No i to na tym polega ta cała regulacja. Także to na tyle. Do następnej wrzuty z moim jącem. Tak szybciutko odpalam kamerę, bo to już mój ostatni pustaczek. Za dużo nie zrobiłem, bo wiecie, pierwszy raz, także sprawdzam po 10 razy. Tutaj go przykleję w tej chwili. Zaraz niestety i tak deszcz lunie z całej siły. Także folią to nakryję. Mówię, tu jeszcze by się dwa przydały, ale już nie zdążę. Tam w ogóle nie dałem rady, bo bardzo długo mi zajęło, żeby wypionować tą belkę tutaj, nie? Klinami podeprzeć i tak dalej. No i co? No tak to wszystko wygląda. Pod sznureczek i lecę sobie. Byłem dokupić, bo miałem MM setkę, robiłem na to, a teraz robię na to. Dobra, to na tyle tej wrzuty. Jak jutro będzie pogoda, to kleję dalej, jak nie, to się zajmuję środkiem, będę oblistwowywał całe mieszkanie, bo drzwi już są wstawione, także no i tak działam, tak działam. To na tyle, cześć. Aha, i jeszcze zapomniałem tutaj, właśnie wysmarowałem, włączę latarkę, Biteksem. O, latarka kipła. Tu wysmarowałem Biteksem i suszę grzejnikiem. Jedna strona, także taki jestem geniusz. Cześć.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a